Witam Państwa. Mamy początek czerwca 2012 roku. Jesteśmy na terenie rodzinnego ogrodu działkowego w Wałbrzychu, tak zwany ROD Podzamcze, którym administruje pan Paprocki, Tomczak, pani Klimków i tak dalej. <clears throat> I dzisiaj chciałem przedstawić Państwu temat ekologiczny, to znaczy jak w tym ogrodzie usuwane są śmieci. Właśnie dostaliśmy informację od działkowców, że zarząd tego ogrodu gromadzi tu sterty śmieci, które następnie są palone. I to jest ochrona środowiska. Jako członek grupy niezależnej musiałem ten problem zbadać i to jest właśnie teren tego zarządu. I tutaj jest to śmieciowisko, proszę zobaczyć. Ekologicznie się to spala. Mam pytanie właśnie do ochrony środowiska w Wałbrzychu, czy w ten sposób można się pozbywać śmieci? I jest to też pytanie do Straży Miejskiej. Postaram się sfilmować to. To jest gospodarka odpadami właśnie. Zamiast wywieźć to od razu na śmietnik, to zwozi się tutaj, segreguje i te stare kanapy, jakieś okna, drzewa, inne resztki chemiczne, jakieś materiały są palone. Zdaniem działkowców z tego ogrodu jest to niedopuszczalne. Jakiś kacyk z zarządu sobie wjechał do ogrodu, bo im oczywiście wszystko wolno. No ale już jeszcze kilkanaście dni i mam nadzieję, że Trybunał Konstytucyjny zrobi porządek. Przynajmniej organizacyjny, i działkowcy dojdą do głosu i zrobią z tym porządek. Bo jak widać PZD to jest tu w ogóle nic nie robione. Po prostu śmieciowisko. Trawy pylą. No postaram się jeszcze zrobić jakieś inne ujęcie.
No, tak to wygląda z drugiej strony. To jest gospodarka ROD Podzamcze. Chwasty, chaszcze i tak dalej. No ale działkowcy nie chcą, żeby tutaj palić śmieci. No, tu mamy bramę wjazdową do ogrodu. Jak zwykle otwarta. Tam z tyłu mamy właśnie to śmieciowisko. I tu jest siedziba zarządu. No, ładne porządki. Tak, mamy 19 czerwca. Dzisiaj otrzymaliśmy zgłoszenie, że ta sterta śmieci, która tutaj była na terenie PZD ROD Podzamcze w Wałbrzychu, została spalona. Proszę zobaczyć. Rzeczywiście tak to wygląda. Jeszcze się kopci. Tak wygląda ochrona środowiska według funkcjonariuszy Polskiego Związku Działkowców. I drugi element, proszę zobaczyć. My działkowcy płacimy opłatę za wywóz śmieci, a te zamiast zostać wywiezione na śmieciowisko, zostają spalone, a pieniądze idą do kieszeni leśnych dziadków. Oczywiście zgłaszamy to do ochrony środowiska i do Straży Miejskiej w Wałbrzychu. Tak wygląda to śmieciowisko. Z drugiej strony, proszę bardzo, jeszcze się tli. Te wszystkie stare kanapy i tak dalej, plastiki, inne odpady toksyczne zostały spalone. No, jeszcze gorące. A tu przygotowane pewnie już następne do spalenia śmieci.
Za taki wywóz śmieci płacimy właśnie. Proszę Państwa, ten film miał się już zakończyć, ale okazuje się, że dzisiaj, 20 czerwca, otrzymaliśmy kolejne zgłoszenie, że kolejna partia śmieci została spalona. No i rzeczywiście jeszcze się dymi. Tutaj dwóch panów segreguje śmieci. Niektóre odpady trafiają jeszcze na pogorzelisko. Każdy działkowiec z tego ogrodu na usuwanie śmieci wpłaca do kasy ROD Podzamcze 25 zł. I trzeba pamiętać, że w tym ogrodzie jest ponad 2,5 tysiąca działek. To daje kwotę na <clears throat> usuwanie tych zanieczyszczeń, na usuwanie śmieci z ogrodu ponad 62 tysiące złotych. Te śmieci zamiast lądować na wysypisku śmieci komunalnym w Wałbrzychu, część jest, jak Państwo widzą, wsypana do kontenera, natomiast część jest spalona. Właśnie te wszystkie śmieci toksyczne z mas plastycznych, plastiki i tak dalej zostały znowu w nocy spalone. Tutaj widzimy pogorzelisko, jeszcze się dopala. Wczoraj zawiadomiliśmy Straż Miejską i jak widać nie odniosło to żadnego efektu. No, taką mamy Straż Miejską w Wałbrzychu. Zobaczymy, bo czekamy jeszcze na reakcję Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska. No to na razie tyle. Dziękuję Państwu za uwagę. Proszę zobaczyć pogorzelisko. I to jest samochód należący do PZD ROD Podzamcze. Ognisko już drugi dzień płonie. To znaczy płonęło głównie w nocy. Na zakończenie jeszcze rodzynek. Proszę zobaczyć. Jedne przepisy są bronione, a przepisy o ochronie środowiska są totalnie ignorowane i łamane. Obłuda i zakłamanie leśnych dziadków.